Siema, siema, ja jestem Janek i dzisiaj zapraszam mojego kolegę.
Nie, ale on, on dostał pierwszą dawkę w styczniu.
Hm.
I ja wylądowałam z nim w szpitalu.
Mój kolega nie gra. No nie gra. No zróbmy sobie misję.
Ale ja nie wiedziałam, na co on dostaje, tylko dopiero ordynator się mnie zapytał, czy szczepiłam dziecko. Ja mówię, że szczepiłam, ale na podstawowe, na tamtych nie wykupywałam. A on mówi, jak w książeczce jest napisane, że dziecko przyjęło dawkę. Ja zadzwoniłam do lekarza, okazało się, że oni jadalni.
No, sorry. Musiałem mu napisać, bo
No bo to już były przymusowe rzekomo.
mi dwudziestą piątą
No to on dostał w dwa tysiące siedemnastym pierwszą dawkę.
dwudziestą piątą rangę
No widzisz, dostał tą dawkę i słuchaj, i cała morfologia mu kurwa spadła.
na szelce.
Przecież chcieli mu przetaczać krew. Ja leżałam w szpitalu z nim ile. Bo nie wiedzieli, co mu było. Dziecko mi leciało przez ręce, odwodniło się, nie jadło nic kompletnie.
Bez
Gorączka, gorączka i gorączka tylko. I okazało się, że po szczepieniu ten organizm źle zareagował.
wychodzenia z gry.
No kurwa, kiedyś nie było. Gdzie, bo, bo do pięciu lat to wyjmij ten samochód z buzi. Czy dziecko będzie miało porażenie mózgowe, czy coś tam kurwa z mózgiem. I jakoś kurwa żyło się i mniej tych chorób było niż jest kurwa teraz. No i teraz widzisz, no każdy katar, każdy kaszel, każdy coś <coughs> będzie się, wiesz, a Renia to taka, y, taka bluzda, wie, kurwa, ty zarazo, ty, nie chodź nigdzie, bo ty COVID.
Mamo, no ja nagrywam na ty. Mam, bo ja nagrywam na YouTube'a.
<coughs> Ja mówię, ja mam katar, mój dziecko ma katar, moje dzieci mają, mają COVID, nie?
Jezu.
Do niej ona tak, o Jezus Maryjo, Polska, ty! <laughs> Ja mówię, dobra, Reni, nie stresuj, przecież to żartuję.
Eee, co on chce?
Nie stresuj się, nie?
No słuchajcie, on... Zostawcie łapkę i suba.
Ta, ale ona to tak śmiesznie, ja mówię tak, Boże, ja to tak przeszłam ciężko, ja nie mam smaku, wech, do niej, nie?
<clears throat> No właśnie. Zostawcie w ogóle lajka, subskrypcję
Nie to, że ciężko przeszłam, no. Nie czułam się źle, ale dołowało mnie to, że nie czułam tego, tak?
i suba. Dobra, więc...
Chociaż teraz też mam węch, ale żebym tak czuła intensywnie, to nie, bo mam pozapychane tam, kurwa, gdzieś tam w czole.
No. Zacznij ty paru... On? What the hell?
I najlepiej, słuchaj, jak no gdzieś tam daleko jeszcze nawet czuję, jak wciągam, ale nie chcę, słuchaj, smarkać tak głęboko, bo mi siodło zaleci.
Nagrywasz X D. Aha, wbijemy mu dwudziestą rangę, więc bez wychodzenia.
To mówię, to, na, to nie będę, no ja tak robiłam, żeby właśnie co tak czułam, jakbym miała, wiesz co, korek gdzieś tam.
Dobra, no pewnie mi się zaraz skończy odcinek, bo ja mogę tylko dwanaście piętnaście minut na maksa, więc wiesz. Mm, no wiecie, nie?
No to inhalację robiłam, <clears throat> ale wiesz, że jak zaczęłam inhalację robić, to mnie kaszel zaczął męczyć.
Więc trochę mi nie wyjdzie ten audycji, bo niestety...
Jak on zginie.
I taki suchy kaszel.
On tutaj, ja tutaj wam zaznaczam go, nie?
I tak mnie męczy.
Tutaj jest, to jest wspólny moment, kto wygra?
A ja przecież nie biorę, no bo ja nic nie mogę.
Pa, ja idę z karabinem.
Żaden paracetamol nic tutaj nie działa.
Moim shotgunem idę.
Nic kompletnie, bo nie miałam...
Biorę tego Power Cube'a. Omen, bierz tego.
No, bo ja nie miałam, słuchaj, potrzeby brać czegokolwiek, bo ja temperatury nic przecież nie miałam. <clears throat> Tylko po prostu, no te zatoki, normalnie głowa tu mnie bolała. Tu jeszcze mnie boli, jak walę się w czoło, to normalnie jakbym miała tam taki korek. A jak w nocy śpię, to wiesz, jaką mam akcję?
Serio?
Czuję, jakby mi kurwa bąbelkowało tam gdzieś bardzo daleko.
Bez wychodzenia ten debil.
Tak jak...
Nie rozumiem.
Co? No kurwa gdzieś za... No gdzieś w czole, tutaj tak jakby bąbelki miały mi takie uchodzić. Tak, tak ja to czuję, wiesz o co chodzi?
Bez wychodzenia.
Jak
Sorry, sorry, zamknąłem ten.
takie...
Mm, wiesz.
No wiesz, no nie mogę, nie brałam se kropli żadnej do nosa, ani ten, bo mówię, pierdolę.
Cyk, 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 cyk. Cyk, cyk, cyk. Patrzcie, tutaj taki wspólny moment.
<clears throat> No ale mówię, no nic mi poza tym nie jest, no jak już ten katar przeszedł z tych zatok takich, no to zaczęłam czuć, tak?
Otwieramy sobie takim sposobem skrzyneczki wszystkie, nie? O, już ogarniam już jak, nie? X D, dobra.
No ale nie czuję tak, żebym czuła tak, że z daleka kurwa wyczuję cebulę czy coś, no nie, tylko muszę się przybliżyć, no ale to jest normalne jeszcze wszystko, nie zeszło.
Co jeszcze jeszcze? Mm, Okej. Pumpkin, cyk, dobra, dostał, dostał, cyk, dostał.
<clears throat> A na Renie to je... No tydzień minęło. W sobotę.
Cyk. Oh man, dobra, chowamy się.
Ale ja tak miałam. Na wieczór. Ona przerażona, jak jej kurwa zadzwoniłam do niej, mówię, że teściowa koronę.
Słuchajcie, to jest, to jest po prostu, nie wiem, nie?
Wszyscy mają. <laughs> O Boże, kochany.
Dobra. Trzy, dwa, jeden.
Ale wiesz co, a ja się tak nabijam, ale wiesz co, ona to, Boże.
Oh man, oh man, oh man, you can't square, oh man, oh man.
Naprawdę. O Jezus kochany, o Boże, Matko Boska, ona tak fajnie.
Ja już nie żyję, nie? Co się dzieje?
Ja mówię, nie, Reniu, spokojnie. Ja mówię, Reniu, nie dzwoń po lekarza, chyba że naprawdę się będziesz bardzo czuła, lecz się domowymi sposobami.
No sam się wkurzysz na siebie, pa.
O, widzisz, czyli masz COVID.
On ma trzy par... Bez sensu to było.
O, Kaśka mówi tak, to, to powinnaś zgłosić do lekarza, jak się jesteś w ciąży i powinnaś iść na badanie.
No, bez sensu. No i to bardzo.
Ja mówię, a ci co mówię, kurde, Bóg Kaśka, mówię, opuścił, będziesz tam stała, kurwa, przy tych osobach chorych, a wiadomo, czy któraś nie ma.
O kurde, dobra. Zrobię w ten sposób, że chowam się tu. I dojechana.
Ja mówię, ja się nie duszę, dobrze się czuję, w sensie dobrze się czuję. Jestem, mówię, osłabiona, katar mam.
Eee, no dobra. Tam było pięć power cube'ów.
No i
Bez wychodzenia dżęczu przeciwników można zajść na spoko, nie?
no ja dzwoniłam do Grześka, mówię, słuchaj, ale ja mam takie objawy.
Tylko że on gra na dwudziestej drugiej randze, a tak naprawdę na dwudziestej pierwszej.
On Reniu, drogi, to co, jestem ratownikiem medycznym, to jeszcze mówię, szpital to jest najgorsze, co może być, żeby się tam dostać.
Bo nie ma sześćset pucharów na niej, nie?
Tam są kurwa takie bakterie, że zdrowy człowiek kurwa pójdzie, wychodzi chory. Magda, uwierz w to, że jak ja zaczęłam czytać o tych chorobach i obejrzałam sobie na YouTubie, mówię, że ja się kurwa dusiłam w nocy.
No jaki notstyl?
Zombie jeszcze tam jest.
Kurwa, jak to można chorobę sobie, kurwa, uroić? Bardzo. Ja, mama do mnie coś mówi, co jak się czujesz, Boże, Marta, wszyscy.
Jaki debil znowu.
Ja mówię, no nic, no nic mi nie jest, no nadal nie czuję. Magda, kurwa, chodziłam i matka się darła na mnie, bo wąchałam co chwilę, słuchaj, te y, zapachy, bo mówię, ja pierdolę, nie czuję.
Aha.
Domestos wszystko, a kurwa i było niedobrze, a to ciężki, to to jest dziecko.
Nie biorę i nie ma tej postaci już głów.
Idź leż.
Turu, turu.
<clears throat> A ja mówię, znaczy wiesz, no bo mówię, to jest taki silny środek, tak?
Wezmę sobie oczywiście Maxia. Turu, turu, omega się, pucharek dostałem.
I wiesz co, kupiłam jej w aptece Olbas. Olbas, coś takiego.
To się ciesz, bo ja straciłem.
Tylko jedną kropelkę dla niej zaczęła sanitarować się tym.
Nie, ej, jak on w ogóle dostał, jak ja straciłem?
Żeby się...
<clears throat> Dostałem cztery, czy straciłem? Nie straciłem.
A teraz jak kurwa wielce kropelkę, dziewczyno, to z daleka i <laughs> o Jezu, paliło mnie w gębie.
On dostał jednego, nie wierzę. Pa. Osjan, pacin pore, pacin pore, pacin, pacin pore.
No a wtedy nie, no i co ja mam powiedzieć, kurwa, co przeszłam, chuj wie, czy przeziębienie, czy zatoki, <clears throat> czy kurwa COVID dla państwa i dla lekarzy, to już COVID przeszłam, no.
Co jest grane? What the hell?
No bo co innego, słuchaj. Co? No i a ta, ale wiesz, ale wiesz, tak naprawdę zachowałam się normalnie, nie wychodziłam.
Słuchajcie, ja już go nie chcę.
Dla bezpieczeństwa Jasia nie puściłam do szkoły, dla bezpieczeństwa pani i dzieci, także nie wiem, ja wcale nie będę Każdy kurwa przeziębienie typu katar, kaszel, będą covidy, no.
Nara, ja sam gram, nie? Tak na serio to jest odcinek, że po prostu sam sobie, nie? Sam sobie gram po prostu na tym odcinku, nie gram z takim debilem. Sorry.
Dlatego się bierze tyle osób.
Nie gram z takim...
A prawdziwych zachorowań
Kurde.
zachorowań. <clears throat> A resztę to...
Lecimy.
No i dlatego, no widzisz, no to jest sezon pogrypowy, jak kurwa co roku.
To za błąd, za błąd, to za błąd, to za błąd, to za błąd, to za błąd.
Od tamtego roku to kiedy się zaczęło? Na święta jeszcze pamiętam było. Grudniowe. Były grudniowe święta jeszcze? Były. Bo Jasiu miał zapa- bo Miłoszek miał zapalenie oskrzeli.
Piper! Dobra, leci Piper, nie?
A zaczęło się w styczniu?
Piper. Wii!
Hmm.
Nie wiem, czy on mnie oglądał.
Jakoś tak. Tam się nie chodziło.
Straciłem bardzo dużo pucharów. No to pa.
Dobra, Madzia.